Cześć! Witajcie na kolejnej wyprawie grzybowej. Idziemy w Bory Dolnośląskie w okolicach Wilkocina na grzyby. Tylko że teraz biegniemy, bo późno przyjechaliśmy, jest wiele osób w lesie. Chcemy coś nazbierać, chcemy coś wam pokazać. A żeby to zrobić, musimy wejść głębiej w las. Tak więc biegniemy do lasu, znajdujemy coś i pokazujemy wam od razu w tym samym momencie.
Chodźcie z nami.
Chodźcie z nami! Ledwo weszliśmy do lasu, już zbieramy grzyby. No to jest, jest bardzo fajnie. Pierwszy jest tutaj, pod grzybeczek.
O, patrz.
O, proszę. Tu jest drugi, tu jest trzeci.
A dobra. Dobra, tato. Zostaw, tato sobie.
Na razie pod grzybeczki.
Zostaw, Szymuś.
Zobaczcie, jaki piękny, jaki śliczny i całkiem mój.
Kochanie, a co to jest, co ja trzymam?
Podgrzybki brunatne.
Tam jeszcze jest, o. A ja tu
Żona, pokaż, co tam nazbierałaś.
Pok, proszę. Mam dwa podgrzybki.
No. Wczoraj byliśmy z żoną, tylko z żoną, na Pogórzu Kaczawskim. Niestety tam już można powiedzieć, że sezon się skończył.
Kochanie.
Śliczny. Idziemy dalej, w głąb, w głąb lasu. I tych grzybów już za wiele nie ma. Fakt faktem. Nazbieraliśmy około dziesięciu prawdziwków, ale to wszystko. Trochę rydzy. Eee, ale to wszystko. W trzech miejscach dziesięć prawdziwków. Słabiutko. <clears throat> Dlatego dzisiaj wybraliśmy się do Wilkocina, gdzie właśnie słyszeliśmy, że jest wysyp. No i ruszamy do lasu. Zobaczymy, co tam będzie się działo dalej. Na razie fajnie się zaczyna, bo weszliśmy tylko i już kilka podgrzybeczków brunatnych wpadło. Liczę na prawdziwki, nie ukrywam. No ale na prawdziwki trzeba. Za prawdziwkami trzeba pochodzić. Mam nadzieję, że nie złapie nas w lesie deszcz. O, prawdziweczek był. I chyba mamy kolejne podgrzybki. O, ten stary. Ale ten, ten już okej.
I w takich szuwarach. Sięgnę, sięgnę. Podgrzybeczek brunatny. Och, ale warto, warto się tu rozejrzeć.
Jakiś
Z tego względu, że pojawiły się, pojawił się prawdziwek. To może być następny gdzieś w okolicach. Ja coś mam z głosem. Może słyszycie, zachrypnięty jestem trochę. Ja, i trudno. I mówię, może żona przyjmie pałeczkę dzisiaj w nagrywaniu. Trochę może ona. Dobra, idziemy dalej w las.
Patrz.
No i wędrując sobie po lesie, kolejny wysyp podgrzybków. Proszę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem w jednym miejscu, w małej przestrzeni. To co? Tniemy.
Wkrótce jest, zobacz.
O, tu jest. Nie ominąłem jednego.
No poczekaj, ja zrobię zdjęcie, Szymuś.
Ładny.
Zostaw, ja zrobię zdjęcie, poczekaj.
Ale ładny. Gruba noga, ładny.
Ja,
No, ukrył się przede mną. Ale ja widzę następny, patrzcie.
ja chciałem kładać.
Patrz. O, ale te to piękne mają nogi. Śliczne.
Mogę kładać grzyby.
Grube nogi. No, takie już ładne są. No więc podgrzybków myślę, że nazbieramy. Bo ja tu gdzieś widziałem następnego.
Ale tak nie widać było, troszkę trochę.
O, tu jest. Schowany w mchu.
O, o, ale troszkę od...
Ja.
Śliczny. Prawdziwy, piękny. Podgrzybeczki.
Czekaj, Szymuś.
O, i tak koszyczek się prezentuje. Żona zbiera do wiaderka. Musimy kupić drugi koszyczek na grzyby.
O, patrz, Szymon, patrz.
Jest następny.
Ja ich znajdę.
O, proszę bardzo. Pod trawką.
Mogę ja? Mogę ja?
Nawet dwa, patrzcie się. Jeden grzyb, dwa kapy, dwa, dwie nogi.
Mogę grzyba?
Co, chcesz wrzucić?
Tak.
No to już wrzucasz. Poczekaj, tylko tato go trochę oczyści, żeby tego nie zabierać z lasu. Trzymaj.
Co tam znalazłeś?
I wrzucaj.
Coś znalazłeś?
O, a tutaj też ma następne.
Kolejny podgrzybeczek. Widzicie, chodzą za mną i grzyby zbierają moje. Dobrze, nie chodźcie za mną. <laughs> Bo mnie denerwujecie. Moje grzyby zbieracie.
Ja cię.
Nie.
On...
Czy znajdziemy borowiki? Ciekawe.
No znajdziemy, myślę, że tak. Trochę pochodzimy. Widać, że tu nikt nie chodził, więc trzeba się rozglądać. Patrz, następny, ale jak schowany.
Mogę?
Sprytnie.
Mogę?
O, ja mam borowika.
Mogę?
Py... A nie, to podgrzybek brunatny. Chociaż taki bardziej biały, e, białą nóżkę miał, co mnie zmyliło.
Aha, aha, ale ładny.
No.
Mogę? A wiesz to, że pod ziemią to, to mieszkają mrówki?
Proszę. Ale barwy grzybów o tej porze roku są niesamowite. Patrzcie się.
Aga?
Krwista czerwień. Piękne muchomory. Czerwone. Niejadalne oczywiście, ale to każdy z was pewnie wie. Dobra, ja mam taki pomysł, żeby iść w tamtą stronę. Ale najpierw pójdziemy chyba po borowika pierwszego. Na naszej drodze pierwszy. Zobaczymy, czy się nada. Nada się.
To za tobą mamy iść?
Ja jestem!
Nie idźcie swoją drogą.
Hmm.
Za mną chcą chodzić, bo ja grzyby znajduję.
Jedzie. Chcę już powiedzieć mam.
I przy samej drodze, przy samej ścieżce można powiedzieć, pięknie zakamuflowany.
Uważaj.
<clears throat> Ja go z drogi zobaczyłem. O, kozak, ale stary.
Dasz mi, dasz mi grzyba. Dasz mi.
Stary kozak. Tu mamy podgrzybka znowuż. Ten akurat jest młody.
Mogę? Kamiennego.
Ale powiem wam, że natłok ludzi dzisiaj w lesie. Jest pełno osób dookoła. Pełno. Pełno aut, pełno ludzi. Wchodzimy w las. Może uda nam się dojść do bunkrów, bo jesteśmy niedaleko bunkrów. Nauczeni ostatnimi doświadczeniami z Milenką wiemy, że Milenka lubi sobie chodzić na rękach, plecach rodziców i dzisiaj dlatego po nosidełku.
A, mm, grzyby maliny.
<clears throat> Lasy w miarę płaskie, więc jej ciężar aż tak nie przeszkadza. No, to idź. To idź, jak nie chcesz grzybów zbierać, to idź. Ela! <laughs> Jak ktoś ma nosa, to i na bezgrzybiu grzyba znajdzie. Pełno pajęczyn. Co chwilę jakiegoś pajęczaka ściągam z drzewa głową.
To żona.
Chodzimy sobie po takim pięknym lesie. No cudowny można byłoby rzec. I nagle, <clears throat> tak idąc, nic się nie dzieje, pojedyncze sztuki. I w pewnym momencie patrzę, a tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I tu następne wychodzą. No trafiliśmy. I tu następne. No pełniusio. Pełniusio, ale ktoś tu szedł, ewidentnie. Tam widzę skrojonego ee, grzyba. A mimo to ominął, nie zobaczył. Chociaż pięknie się maskują. To co, tniemy? Śliczne trojaczki. Takie idealne, żeby zrobić zdjęcie. Teraz tu. Raz. Sobie najpierw powyciągamy może. Dwa. I patrzcie się. W tak malutkim miejscu. Ile grzybów. Koszyczek już pomału się zapełnia. Eee, niemal w stu procentach pod grzybkami. Na razie prawdziwków jak na lekarstwo.
Ale to
Jak widzicie, podgrzybki. Tak, podgrzybków jest pełno. Następny. Małe podgrzybeczki do słoiczka. Większe podgrzybeczki do suszenia.
już nie grzyby.
No. Ktoś tu szedł.
Już nie wieje wiatr.
Ktoś tu szedł i kroi podgrzybeczki. Ale jak widzieliście, nie wszystkie, nie wszystkie zobaczył. Miejmy nadzieję, że prawdziwki też przeaczał. Bo prawdziwki też tu są. Mogę stwierdzić jedno.
Łaś.
Podgrzybki rosną przy takich szosach, ee, przy których e, widać, że służyły do wycinki drzew.
Kluka?
Macie raz, dwa. <clears throat> Tam przy koszyku już trzy wycięłem. I następne są tam jeden, tu drugi taki maluszek, o tu o.
Jeden, to, dwa,
Idziemy zobaczyć, co tam żona uzbierała.
tak.
Kolejny, ale widzę, że stary podgrzybek.
Nie jest niedopuszczalne.
Starutki, nie ruszamy. Nie wszystko trzeba zbierać.
Wszystko grzyby.
Nie wszystkie. O, tutaj to jest bardzo ładny podgrzybeczek.
I tu jest bardzo ładny, i tam jest bardzo ładny. O, znowu na wysyp trafiliśmy.
Nie ma żony.
Ładny.
Teraz idzie żona.
Co ty tam chowasz, co? Jakie grzyby?
Grzybów zbiera, a nie
No jeden rodzaj grzyba. Cały czas pod grzybki.
To nie ładnie.
Cały czas pod grzybki. Żadnych prawdziwków. Albo inaczej, prawdziwków jak na lekarstwo.
Idziemy do mamy. Idziemy do mamy.
Ale my mamy koźlarza chyba.
Idziemy do mamy.
Tak, kozak. Tu weźmiemy kozaka.
Idziemy do mamy.
Kozak. Coś nowego. Wy zbieraliście moje grzyby, teraz ja będę zbierał wasze.
To na e, mama, ty dużo nie zbiera.
Patrz, tata, patrz. Ja nie wiem, czy ja dobre grzyby zbieram.
No to ja ci nie powiem.
<laughs>
To ty powinnaś wiedzieć.
<laughs>
No.
Gdzie zbiera?
Hmm.
No, jest trochę u ciebie, jest trochę u mnie.
Gdzie zobaczysz?
Tata jest bogaty.
Jak na co chwilę zbieranie grzybów, to nie za wiele, Ela, zbierasz.
O. Tyle. Wiesz, bo tu było dużo osób, bo widzę, że tam widziałam państwa.
<laughs> Dobra. No i idąc sobie, patrzcie się, jakie piękne podgrzybeczki. Śliczne, po prostu. Śliczne. O, i kosarz. Idzie do mojego koszyka. Moje grzyby. Zostaw. Gdzie on jest? Gdzie on się podział? Nie wiem. I sobie poszedł. Yy, powiem wam tak. Las typowo podgrzybkowy. Podgrzybki brunatne na każdym kroku niemalże. Mimo setek osób, które przeszły tędy, to <clears throat> podgrzybków jest olbrzymia ilość. Nie wiem, może wcześniej ludzie przyjeżdżali i zbierali tu ee, prawdziwki, a nam zostawili podgrzybki brunatne. Niemniej bardzo pyszne grzyby. Ale ja dalej się rozglądam za prawdziwkami, za upragnionymi borowikami. I póki co nic. Nic. Jeden stary. Kolejny podgrzybek. No już trochę podeschnięty, ale zdrowy. Bierzemy.
To mi wygląda jak kurka, ale może być lisówką. Tak, lisówka. Lisówka pomarańczowa. <clears throat> Kolejny podgrzybeczek. Piękny. Naprawdę kształtne rosną te grzybki. Tam następny widzę. Tak dalej pójdzie, to koszyk będzie zapełniony prawie samymi podgrzybkami. Całkiem przypadkiem udało mi się znaleźć dwie malutkie kurki. Jak widzicie. Skąd wiem, że to kurki? Gdyż nie mają e, zarysowanego e, mocno kapelusza, tylko e, ich hymenofor nachodzi na trzon. Po tym można rozpoznać kurki. Jajeczniczki będą. To zobaczmy, może jeszcze są tutaj. O, widzicie? A to jest lisówka. To jest lisówka. Zobaczmy, czy jeszcze gdzieś tu kurki znajdziemy. Czy to jest kurka? Też lisówka. Cienki trzon, ale za to o, podgrzybeczki. Raz i dwa, dwa podgrzybeczki obok siebie. Tam już się zaczynają zabudowania związane z bunkrami. <clears throat> A tu jeszcze podgrzybeczki.
I siema mi mama.
No i po drodze ciekawy grzybek kolejny. Mi się wydaje, że to jest sarniak. Nie będę go ruszał. Ale bardzo ciekawy. Ponoć rzadki, ale jadalny, ale niesmaczny zbytnio. <clears throat> My jesteśmy coraz bliżej bazy, na którą ostatnio się, którą ostatnio penetrowaliśmy, a po drodze mamy podgrzybeczki. Weźmiesz tamtego podgrzybka, Milenka? Weź go. Ale nie tak, nie tak, za nóżkę złap. O tak, Milenka, patrz.
Tak, za nóżkę.
No, o, pięknie, super. Brawo, Milenka. Co? Wędrujemy sobie pod górę, a u góry bunkry. Zbieramy sobie w dalszym ciągu podgrzybki.
I zbieramy?
Podgrzybki. Idziemy w kierunku bunkrów. Udało nam się dojść do bunkrów. Znanych oczywiście z naszego poprzedniego filmu, gdy wchodziliśmy do wnętrza. <clears throat> Ale dzisiaj zbieramy grzyby, więc to tylko tak w ramach ciekawostki. Bunkrów w Wilkocinie. Poradzieckich bunkrów, które miały być teoretycznie schronieniem na wypadek dla wojsk radzieckich, oczywiście nie dla cywili. Miało stanowić schronienie dla wojsk radzieckich w razie wojny atomowej. Tam mamy bunkry, a żona znalazła pięknego. Wyciągaj grzybola.
Grzybuś wyciąga to.
Co to jest?
Mogę, mogę symbole wyciągnąć?
A bo
Podgrzybek i to jaki spory, ładny.
Bo, sta, bo
Wow,
Mamie dajcie.
stał koło tego. Weź się grzybnie zakryjcie.
ładny.
No zakryjcie grzybnie. No. Jest tu parę grzybków wpadło. Ładnych podgrzybeczków, właśnie brunatnych. Jeszcze się rozglądamy, może jeszcze coś tu przeoczyliśmy. No ale już kierujemy się w stronę wyjścia. Koszyk mój wygląda tak. Żony wiaderko ma jedną, drugą wiaderka.
Dostajemy cztery.
Boże, będziesz mogła wrzucić.
Mamo, wielkiego zobacz.
No żona, pokaż, pochwal się. Jedna, druga wiaderka. U ma małżonki maślaczki, podgrzybeczki.
Wielkiego zobaczymy?
U mnie podgrzybki przede wszystkim, kozaki. Dwa prawdziwki. Dwie kureczki malutkie. Tu. Co wam powiem? No pierwszy raz jesteśmy w tym lesie. Wiatr się zrywa. Możliwe, że będzie zaraz padać. Dlatego trzeba będzie się streszczać. <clears throat> No. Pierwszy raz się wybraliśmy, więc też nie ma co oczekiwać, że na pierwszym naszym wypadzie będzie od razu e, niesamowity wy-, wynik. <clears throat> Ale mimo wszystko po drodze jeszcze spotykamy piękne podgrzybeczki. Patrzcie. No cudne. Co ja dużo będę wam mówił. Śliczne. Jeszcze się zdarzają. Możliwe, że zanim wyjdziemy z lasu, to ten grzyb, ten koszyk będzie pełny. Dobra, musimy uciekać, bo zaczyna padać coraz mocniej.
No nie.
No i uciekając przez las przed deszczem, w końcu pierwszy prawdziwek na naszej drodze. Taki prawdziwy prawdziwek.
No nie.
Śliczny. No niestety, musimy biec dalej. Szczęśliwi, zmoknięci, jesteśmy w końcu przy aucie i robimy podsumowanie. Przeszliśmy sporo kilometrów po lesie. Jeżeli chodzi o konkurs, który moja żona wymyśliła, kto więcej grzybów zbierze, no to mój jest koszyczek, mojej żony jest wiaderko. Trudna sprawa.
Wiadereczko.
Trudna sprawa, bo nie wiadomo, kto więcej nazbierał. E, musicie nam napisać, e, jak waszym zdaniem, kto wygrał? Moja żona? Czy może ja?
No, z takich <laughs> fajniejszych rzeczy to jak biegliśmy do, do auta już, jak tak padało dosyć mocno, zresztą widać po okularach, to spotkaliśmy właśnie dwa prawdziweczki piękne. Tu jeden u żony, jeden u mnie. <clears throat> Jeszcze trochę podgrzybków nazbieraliśmy, a teraz już uciekamy do domu.
Chodź, Milenka.
Jeżeli wam się podoba to, co robimy, to zasubskrybujcie nasz kanał.
Chodź na nasze portale społecznościowe, Instagrama i Facebooka.
I dawajcie łapki w górę pod naszymi filmami i posłuchajcie mojej rady.
Tak, Milenka?
Tak.
<laughs>
Tak więc na tą chwilę mówimy wam już pa pa!
Pa!
Do zobaczenia na kolejnej wyprawie.